Cykl Legia Fit jest realizowany w restauracji Belvedere, jednym z najpiękniejszych i najciekawszych punktów na kulinarnej mapie Polski, łączącym niepowtarzalny design, doskonałą kuchnię i niezwykłą historię. Belvedere mieści się w wyjątkowym miejscu. Nowa oranżeria w Łazienkach Królewskich to budynek o ponad 150-letniej historii. Niepowtarzalne połączenia smaków proponowane przez Belvedere natychmiast podbijają serca gości i na długo pozostają w pamięci. Restauracja Belvedere została doceniona w wielu prestiżowych konkursach i uhonorowana licznymi nagrodami. Od 7 lat, co roku, wyróżniana jest przez najsłynniejszy przewodnik kulinarny na świecie – Michelin Guide.
Cześć, tu Olek Wandzel, tu ponownie Legia Fit. Znajdujemy się dzisiaj w jednej z najlepszych restauracji światowego formatu, w restauracji Belvedere w Łazienkach Królewskich. Dzisiaj mam dla Was przepis na świetną opcję na wynos, czyli mianowicie ciastka owsiane z migdałami. Jest to świetna alternatywa dla zdrowej przekąski do pracy czy na trening, ponieważ zapewnia nam wiele energii i jest bardzo, bardzo prosta w przygotowaniu. Przede wszystkim jej prostota polega na tym, że tak naprawdę wymaga tylko i wyłącznie trzech składników. Mianowicie do przygotowania kilku ciastek będziemy potrzebowali dwóch bananów, szklanki płatków owsianych oraz garści migdałów. Samo przygotowanie tych ciastek jest tak samo proste jak przepis, mianowicie potrzebujemy otworzyć banany, obrać je ze skórki, odciąć końcówki. Następnie banany te rozgniatamy widelcem na taką jednolitą masę, ponieważ to ona właśnie będzie nam spajać te ciastka. Jeżeli chodzi o szatkowanie orzechów, przede wszystkim to, broń Boże, nie trzeba się tutaj siłować na jakieś piękne i równe cięcia. Po prostu chodzi o to, by były to mniejsze kawałki, dlatego tak naprawdę wystarczy to ciąć jak leci, więc nie jest to żadna większa filozofia i na pewno przy zachowaniu minimalnej ostrożności uwagi nikt sobie palców nie utnie. Migdały gotowe. W tej chwili tak naprawdę pozostaje nam tylko wszystko przesypać do miski, dobrze wymieszać i piec. Wsypujemy do masy oraz do migdałów płatki owsiane. Ja bym na waszym miejscu nie wsypywałbym całych, ponieważ nigdy nie wiemy, jak duże były banany oraz czy starczy nam po prostu tej masy, by to wszystko było w stanie się uformować, dlatego nie wsypujcie od razu wszystkich płatków owsianych. Najpierw wymieszajcie, jeżeli będzie to dalej za rzadkie, to po prostu wtedy tych płatków dosypcie.
Jak widzicie, możemy dodać już wszystko do końca, ponieważ ta masa była mimo wszystko jeszcze dość rzadka, dlatego kwestia jest w tej chwili wymieszania dokładnie płatków. Jak widzicie, teraz będziemy przechodzić do pieczenia. Wyłożyłem blachę pergaminem i w tej chwili jedyne, co nam pozostaje, to uformowanie ciastek i upieczenie ich. Potrzebujemy w tym momencie łyżką nałożyć sobie około taką jedną dużą czubatą tej masy, by po prostu z niej później uformować ciastka. Chodzi o to przede wszystkim, by one nie były za grube, ponieważ wtedy mogą nam się nie upiec dobrze, ale też nie za małe czy nie za cienkie, więc najważniejsze jest to, by było to w miarę równomierne, czyli tak jak mniej więcej tutaj pokazuję. A jestem pewien, że po prostu będą smaczne i zdrowe. W przypadku, w którym ciasto może być zbyt sypkie bądź za rzadkie, to wtedy są dwie opcje. W przypadku, gdy jest zbyt sypkie, proponuję albo dodać jeszcze jednego banana, ale jeżeli nie chcecie, by było to aż tak słodkie, to zawsze jest możliwość dolania minimalnej ilości mleka bądź wody. Mleko akurat będzie tutaj odpowiednie, ponieważ zapewni właściwe walory smakowe tych ciastek, a w przypadku, gdy one będą zbyt rzadkie, zawsze można po prostu dodać więcej płatków owsianych, ponieważ one bardzo szybko pęcznieją i nasza masa dzięki nim po prostu stanie się gęstsza i nie będzie problemu z uformowaniem tych ciastek. Jak widzicie, z dwóch bananów, szklanki płatków owsianych i z garści migdałów wyszło nam 6 dużych ciastek i w tej chwili już jesteśmy gotowi do pieczenia. Jedyne, co w tej chwili będziemy jeszcze potrzebować, to jest piekarnik nagrzany do 180 stopni, ponieważ te ciastka właśnie w takiej temperaturze uzyskają taką konsystencję i kolor, jaki po prostu będę chciał. One się będą piekły od 20 do 25 minut, to zależy od tego, jak będzie sytuacja przebiegać i to też wy będziecie, gdy będziecie sami je robić, musicie tego doglądać. Ale to jest tak naprawdę jedyna rzecz, która może sprawić komuś trudność i więc stanowczo jest to bardzo, bardzo prosty przepis. Widzicie, wkładam teraz ciastka do piekarnika, on jest rozgrzany już do 180 stopni, więc w tej chwili pozostaje nam tylko je włożyć i czekać 20 minut czy 25 na to, aż one się upieką. W tej chwili ciastka są już gotowe, możemy je wyciągać. Pamiętajcie tylko o tym, że blacha jest bardzo gorąca i by w momencie wyciągania mieć na ręce rękawice bądź dość grubą chustkę, która ochroni Was przed gorącem. Jak widzicie, one są dość przypieczone z góry, ale To jest taka górna granica, one broń Boże nie są spalone i to jest tylko kwestia tego po prostu, jak bardzo lubicie. Ja zawsze lubię, wolę, by były one bardziej z góry przypieczone, a w środku właśnie miękkie, ponieważ tak mi najbardziej smakują, ale to oczywiście zależy od waszych preferencji, dlatego musicie ich po prostu doglądać i patrzeć, jak najbardziej one wam będą pasować. Wojtek, zobacz, jakie mam dla ciebie ciastka.
Witaj, Olku. Myślę, że ciastka owsiane z migdałami to jest preferencja dla bardzo wielu osób. Jako przekąska i potreningowa, i w ciągu dnia. Musimy zdać sobie sprawę, że jest to jednak dosyć kaloryczna przekąska, ponieważ jedno Twoje ciastko dostarcza około 160 kilokalorii, z czego około 25 gramów węglowodanów jest w Twoim ciastku. Dlatego musimy rozważyć, ile ciastek można zjeść jako przekąskę w ciągu dnia, a jako przekąskę potreningową, bo to będzie miało znaczenie. Mógłbyś również spróbować dodać odrobiny miodu, który również trochę bardziej skleiłby ciastka i spowodował, że byłyby trochę słodsze. Natomiast dla osób trenujących sporty siłowe można również jako substancję spajającą zastosować odżywkę białkową, która dostarczy większej ilości protein do naszej przekąski. Mimo wszystko jest to świetna przekąska, żeby zostać fit.